Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza na spektakl pod tytułem Całe życie w dresach. Sztuka opowiada o opiece nad dzieckiem z autyzmem, a w roli głównej występuje jego mama, która przekonuje, że ich życie nie jest ani przerażające, ani smutne, wręcz przeciwnie.
Całe życie w dresach to spektakl, na który zapraszamy serdecznie do sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury już drugiego grudnia o godzinie osiemnastej. Jest to spektakl w wykonaniu Justyny Tomczak-Boczko, czyli aktorki, która opowiada tak naprawdę na scenie swoją historię. Pani Justyna jest matką chłopca z niepełnosprawnością, Jeremiego, i opowiada tak naprawdę, że jej życie wcale nie jest smutne ani przerażające, ale jest, traktuje swoje życie bardzo z dużym dystansem i z poczuciem humoru. Czasami nawet czarnym poczuciem humoru. Często ludzie do niej podchodzą: Justyna, w ogóle nie wyglądasz na matkę niepełnosprawnego dziecka. No i właśnie o tym jest ten spektakl. Także zapraszam serdecznie na ten monodram. Reżyserem jest Przemek Prasnowski, a produkcją zajął, zajęła się Fundacja Barak Kultury. Także zapraszamy serdecznie, wstęp jest wolny, nie ma żadnych zaproszeń, można po prostu przyjść. My się żadnych tematów nie boimy, również pracujemy z osobami z niepełnosprawnościami, ale teraz troszkę w innym wymiarze. Także zapraszamy serdecznie, można będzie też spotkać się z aktorką, porozmawiać i to zapraszamy zarówno osoby, które nie miały styczności z osobami z niepełnosprawnościami, ale też takie, które z nimi współpracują, czy po prostu żyją.
Spektakl jest przygotowywany w ramach projektu Jesteśmy Równi, finansowanego ze środków województwa wielkopolskiego, które pozostają w dyspozycji Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej.